Witajcie, z tej strony VINCI Strange. Dzisiaj jest 23 września, a to jest mój kolejny codzienny psychowlog. Jak widzicie, dzisiaj znajdujemy się w piwnicy, ponieważ tak wyszło po prostu. Za mną są różne przetwory, najbardziej widać czereśnie w słoikach. Mój tato lubi takie kompoty z czereśni. No ale nie o tym. Jak się dzisiaj czuję i co robiłem? Rano byliśmy z żoną, z naszym kotem u kotów mojej siostry. Tak o, chcieliśmy je spotkać ze sobą, żeby się pobawiły albo coś. No i się strasznie bałem, że będą się gryzły albo coś takiego złego się stanie. No ale na szczęście nic takiego się nie stało. Po prostu koty mojej siostry, które są większe od naszego kota, bały się po prostu naszego kota i tak trochę się powąchały i tak pochodziły, a nic szczególnego się nie działo. Tam to trochę posiedzieliśmy i pojechaliśmy i stwierdziliśmy, że za jakiś tam miesiąc, czy tam kiedy wyjdzie, zawieziemy ją znowu i zobaczymy, jak będzie za drugim razem. Bo no, to jest takie, powiedzmy, przygotowanie na ewentualną ewentualność, że gdybyśmy z żoną gdzieś chcieli wyjechać, a moja siostra by była akurat w domu, no to można naszego kota jej podrzucić i będzie się nim opiekowała. W taki sposób myślimy. Strasznie mi się głos łamie, bo się denerwuję, ale dzisiaj, no tak, bardzo się stresowałem przed tą wizytą kotów. Dzisiaj, powiedzmy, mam zły humor i się denerwowałem bardzo tą wizytą. Jak wróciliśmy, to się trochę przespałem, bo byłem strasznie... Nie, wróć. Jak wróciliśmy, to żona poszła spać, ja poszedłem tam coś oglądać i coś robić i zacząłem odczuwać jeszcze większy niepokój, więc wziąłem tabletki obiadowe trochę wcześniej niż zwykle. No i poszedłem się położyć spać, bo no po prostu było tak ze mną źle, że nie wiedziałem, co innego mogę z sobą zrobić. Przespałem się, było troszkę lepiej. No i teraz jest około godziny 7 i ja No, ostatnie tabletki w dzień biorę o godzinie 20, 21. <coughs> Przepraszam. Czyli jest powiedzmy 2 godziny przed wzięciem tabletek, albo 3, jak kto liczy. I powiem wam, że naprawdę w tym momencie bardzo źle się czuję, odczuwam duży niepokój i czuję po prostu, że obiadowe tabletki przestały już działać i potrzebowałbym wziąć kolejną porcję tabletek, no ale nie mogę sobie tak przesuwać godzin, dlatego niestety muszę się męczyć i czekać. Przed chwilą leżałem na podłodze przez dłuższy czas i nic nie robiłem, jedynie co zapisałem sobie, co chciałbym w poniedziałek u lekarza powiedzieć, bo ogólnie przed wizytą u niego również się strasznie denerwuję. Mimo że może nie powinienem, ale no wiecie, że to jest silniejsze od niektórych, no ode mnie na pewno. I co jeszcze chciałbym powiedzieć? Aha, no i wczoraj powiedzmy zdarzyła się taka niefajna sytuacja. Jakby to powiedzieć w taki sposób, żeby nie zachęcać nikogo, bo ja absolutnie nie zachęcam, ale powiedzmy, że zdarzył się mały wypadek i mam kolejną dziurę na ręce. O, tak mogę to ująć. Nie jestem z tego dumny, ale no po prostu tak sytuacja się potoczyła, że niestety w żaden inny sposób nie umiałem sobie poradzić. Jedynie tyle dobrze, że zdarza się to u mnie już rzadko. Ostatni raz to łohohoho temu to się zdarzyło. No ale w ogóle się nie powinno coś takiego zdarzać, no ale powiedzmy, że jestem chory, więc jakoś to sobie usprawiedliwiam. I jedynie, nie, jeszcze chciałbym dodać, że za każdym razem jak teraz odczuwam niepokój, jestem na przykład na siebie zły, że nic nie robię, tylko leżę na podłodze, to sobie powtarzam, że masz prawo, nie powinieneś być na siebie zły. Masz prawo po prostu się złościć, ale nie możesz się złościć na siebie. I o dziwo, to mi na razie pomaga. Naprawdę, jeżeli powtórzę sobie, że nie mogę być na siebie zły, to wydaje mi się, że mi to pomaga i tak nie myślę. Przynajmniej nieświadomie, może podświadomie jakoś to wpływa, ale no wydaje mi się, że to mnie uspokaja.
Czy coś jeszcze chciałbym dodać? Myślę, że nie. Ale dajcie chwilę, kopię w pamięci. Aha, no to już taka ciekawostka, ale można powiedzieć, lubię wam opowiadać o Lego. No to tak. W tamtym roku wyszedł taki zestaw świąteczny Lego Główna Ulica, chyba tak się nazywa, czy Świąteczna Główna Ulica. No ale w każdym razie są takie dwa budynki w nim i świąteczny tramwaj. Myślałem, że sobie w tym roku kupię ten zestaw i będę miał ten świąteczny tramwaj. Lecz z powodów takich na przykład, że ZUS odmówił mi świadczenia rehabilitacyjnego i mam sporo innych wydatków, no to już wiem, że na 100% z tego zestawu nie kupię, ale jestem na tyle kreatywny i się nie poddaję, że zbudowałem taki tramwaj z własnych klocków. Jedyne, co musiałem kupić, to 8 okien. I to był koszt, nie pamiętam, no ale na pewno mniej niż 10 zł. I to kupiłem, a resztę pokombinowałem z niektórych złożonych zestawów. Wyciągnąłem jakiś klocek, zamieniłem innym, no i tak udało mi się skonstruować ten tramwaj świąteczny. I będę teraz jeszcze do niego dorabiał tak jakby drugi wagon, albo po prostu jakiś taki, nie wiem, magnesik, albo taką końcówkę, żeby dało się przyczepić kolejny wagon. Jeszcze nie wiem, jak to do końca będzie rozwiązane, ale coś będę kombinował w ten deseń. Także no, myślę, że tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję Wam bardzo i do jutra.